Cześć, witajcie na moim kanale i zapraszam na recenzję kolejnego komiksu, jaki przeczytałem. Tym razem jest to Liga Sprawiedliwości Nie ma Sprawiedliwości. Z bohaterów i złoczyńców, tom z oznaczeniem 111. Komiks dość cienki. Tył, grzbiet. Przejdźmy sobie do zawartości i zaraz kilka słów o tym komiksie. Ale zanim to zrobię, pozwolę sobie tutaj zacytować, o czym ten komiks jest, widzowie. Mur źródła, bariera stanowiąca granicę znanego wszechświata, został przełamany. Liga Sprawiedliwości, która nieumyślnie spowodowała powstanie wyłomu, musi stawić czoła kosmicznemu zagrożeniu, jakie zostało uwolnione wskutek tego zdarzenia. Ale żeby zapobiec katastrofie na niewyobrażalną skalę, Liga będzie musiała podzielić się na mniejsze drużyny i połączyć siły z tymi, którzy jeszcze do niedawna byli jej najgorszymi wrogami. No właśnie, czyli mamy tu w tym komiksie połączenie superbohaterów z złoczyńcami z różnych po prostu tam, można powiedzieć, miejsc na świecie. Tak to mogę określić. Komiks jest z 2018 roku. Ja osobiście nie czytałem tego komiksu nigdy, ale on chyba kiedyś się ukazał na naszym rynku. No właśnie, widzowie. Także streściłem wam tutaj, o czym jest ta fabuła. Tak naprawdę to Batman otworzył jakiś tam wyłom multiversum, gdzie po prostu te cztery bóstwa, no one pochłaniają całe planety, całe <laughs> cywilizacje, można powiedzieć tak. Jedynym właśnie takim skutkiem, że można je powstrzymać, jest połączenie sił bohaterów, złoczyńców i powstrzymanie. Ale czy to na pewno wystarczy? Słuchajcie, tak jak widzicie na załączonym tu obrazku, jest tutaj mnóstwo postaci. Lobo, Lex Luthor, Beast Boy, Deathstroke i wiele, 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 mega dużo innych. Superman, syn Supermana, syn Batmana, no mnóstwo różnych postaci, Green Lantern, Brainiac, Wonder Woman i mnóstwo, mnóstwo i różnych. Dobrze, widzowie, jak mi się ten komiks czytało? Bardzo źle mi się ten komiks czytało, niestety. Powiem wam szczerze, że ci Tytani są mega ogromni, mega wszechpotężni, można powiedzieć. I no ten pomysł taki z tym, że no ci Tytani są praktycznie niezniszczalni. No, czytając ten komiks będziecie wiedzieli, że takie wrażenie będziecie mieli, że oni są niezniszczalni. Nic ich nie może zniszczyć, a jednak, tak? Już samo to wydaje się bardzo mocno fantastyczne i po prostu niewyobrażalne, pomimo tego, że bohaterowie są bardzo, bardzo wszechpotężni, tak? Mają super moce i tak dalej, no mogłoby się wydawać takie połączenie i sił ze złoczyńcami, no tutaj da radę, no ale no wiadomo, jak to jest w komiksach, tak? Sami zobaczycie na końcu tego komiksu, samo to zakończenie też w ogóle dziwne, takie jakieś, nie wiem, no No niesamowite bym powiedział, to zakończenie tego, które mi się kompletnie nie podobało. W ogóle sam pomysł, powiem wam, tam są jeszcze jakieś różne drzewa, później te zespoły dzielą się na dwuzespołowe, oni mają jakieś tam drzewa pokonywać, które mają jakieś różne właściwości, jakieś różne, nie wiem, wiara, nadzieja, coś takiego, no i samo to wychodzi, to jest takie no głupkowate bym powiedział wręcz, no. Jakoś mi to nie pasowało do końca tutaj, do tej opowieści. Ja wiem, że multiversum to jest mega ogromne i może się wszystko zdarzyć, ale no ten pomysł to mi przypominał strasznie taki fantastyczny komiks, taki fantasy, jakieś, nie wiem, elfy, gobliny i tego typu rzeczy. No kompletnie mi to jakoś tu nie pasowało do tego komiksu, do tej opowieści. Co mi tu jeszcze nie pasowało? Ja wiem, że strasznie narzekam, ale ja mówię o swoich odczuciach, widzowie, także uszanujcie to. To, że słuchajcie, bohaterowie, którzy walczyli wiele lat z różnymi, ze złoczyńcami i złoczyńcy z bohaterami, no tutaj praktycznie zaraz momentalnie się godzą, żeby współpracować razem, no może jedna, dwie strony, co tam jakieś mają zgrzyty, a potem nagle już współpracują, jakby pracowali ze sobą, nie wiem, wiele lat. No to mi w ogóle tutaj nie grało, jak można było tak to po prostu pominąć, jak scenarzysta mógł pominąć tutaj ten aspekt, gdzie no tyle lat ze sobą walczyli bohaterowie złoczyńcy, a tutaj nagle wiadomo, no jest tutaj jeden wspólny punkt, żeby ratować ziemię, tak, ale mimo wszystko to powinno być bardziej rozwinięte, te relacje, jakieś tam spięcia między nimi. Dosłownie tego w ogóle nie ma, może jest tutaj w 2-3%, tak. Mega mi to przeszkadzało, że praktycznie zaraz stworzyli super drużynę i ze sobą współpracowali. No bo wiem, że ten komiks jest bardzo cienki i słuchajcie, to trzeba było jakoś pomieścić wszystko, ale mimo wszystko fajnie, jakby było dodane dużo więcej stron i troszeczkę ten element był po prostu jakoś taki bardziej rozwinięty. W moim odczuciu to by też lepiej się wtedy czytało. Na przykład mamy tu Lobo, tak? Lobo praktycznie nie ma, no uświadczycie go chyba, nie wiem, w 5 tekstach na cały komiks, no. Po prostu mało jest miejsca na taką ilość postaci, żeby mieli jakieś własne teksty, jakieś własne rozmowy, jakieś własne takie, nie wiem, z przeszłości, jakieś tam potyczki, tak? Jakieś przemyślenia z bohaterami, czegoś typu. To mi to mega przeszkadzało. A widzowie, co do samej tutaj ilustracji. Ilustracje i rysunki też w ogóle mi nie pasują. W ogóle takie jakieś, <laughs> nie wiem, nie chcę używać słowa dziecinnego, ale takie za bardzo jakieś takie plastyczne, takie, nie wiem, no spójrzcie, jak tu Batman wygląda, spójrzcie na tą szczękę Batmana, no. Lobo też jakiś taki, no, to kompletnie nie jest moja bajka, jeśli chodzi o styl rysowania. Też mi tu nie pasował. Tak, wiem, strasznie narzekam. Zobaczcie na ten komiks. Spójrzcie na Wonder Woman, jak ona wygląda, no. No sami przyznacie, tak? No dziwnie to wszystko wygląda i takie cyborg, no spójrzcie.
Nie mam pojęcia, jak nazwać taką kreskę, ale oczywiście ja rozumiem, że są różne style rysowania i każdy po prostu ma swój jakiś tam ulubiony. Mi ten kompletnie nie odpowiadał. Słuchajcie, strasznie narzekam na ten komiks, tak, wiem, strasznie narzekam, ale niestety, no, ja mówię o swoich odczuciach i zawsze miałem troszeczkę problem, jeśli chodzi o Ligę Sprawiedliwości i jakieś takie, wiecie, ich te większą ilość bohaterów, no ale ten komiks chyba przebił wszystko. No niestety, w moim odczuciu bardzo słaba pozycja komiksowa, która po prostu może być tylko dla jakichś tam większych fanów, tak. Można powiedzieć, że takim jednym elementem może fajnym jest to, że no tyle postaci, <laughs> minus i plus można powiedzieć, bo tak, ja to za bardzo nie lubię, jak jest tak dużo postaci w komiksie, ale dla kogoś taka ilość postaci w jednym komiksie może być plusem, tak, no bo nie często zdarza się, że bohaterowie i złoczyńcy współpracują razem i możemy tylu ich tutaj zobaczyć. Tu oczywiście już jesteśmy na dodatkach, ale dla mnie to raczej nie jest plusem, bo mówię, czasami po prostu brak miejsca jest na jakieś takie bardziej wewnętrzne konflikty między po prostu jakimiś bohaterami, złoczyńcami, jakieś co było w przeszłości, tak. Widzowie, niestety, no w mojej ocenie komiks bardzo słaby. Nie wiem, czy po prostu wy się ze mną zgodzicie. Oczywiście szanuję każde zdanie wasze. Mi się bardzo źle ten komiks czytało i czytając go po prostu chciałem go jak najszybciej skończyć. Także moja ocena bardzo słaba, 3 na 10. I kreska, i historia mocno zagmatwana, multiversum się zagmatwane, a jeszcze jakieś bardziej zakręcone w zakręceniu, no to już po prostu jest tragedia moim zdaniem. No. Także niestety, ja nie polecam tego komiksu dla osób, które po prostu są jakieś początkujące, którzy nie lubią większości, dużo ilości bohaterów, a jeszcze jak ktoś nie lubi multiversum, to już kompletnie się za tym zamota i nie wiem, komuś ta historia będzie podobała, bo mi to jakoś to w ogóle nie pasowało. W ogóle mi to nie pasowało. Kosmos, ogromni tytani, jakieś drzewa, które muszą pokonać, no lipa, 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 lipa. Do następnego razu, cześć, trzymajcie się.